<clears throat> Witajcie, moi drodzy. Tak, trochę się zmieniło. A więc nie wytrzymałam i kupiłam sobie VIPa. Tak, tak, tego najtańszego za 17 zł. <clears throat> O, to jest ta z Charlie, ta, wagi, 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 wagi. Nie, czekaj, muszę pierwsze zobaczyć, czekajcie. W, V, A, G, G, I, E. Wagie i serduszko ci dam. W, A, G, G, I, E. Wy. No ta babka lesba. No ta babka lesba. Jak to mi zaznaczysz, no to jesteście... O, dobra. Dobra, nic nie mówiłam. Czekaj. To kogo ja pisałam? The fuck? Ty, to ta wagi, G, J, ta, LGBT z bajki dla grzesznych, dla grzesznych. <laughs> Ale jestem śmieszna. Dobra, a więc witajcie w moim nowym odcinku, moi kochani. Tutaj mamy 11 ten level. <laughs> <clears throat> No i tak trochę o was zapomniałam i zrobiłam tutaj wszystkie te, tak, mua. I teraz odbierzmy sobie to. Wow, 14. Wow, 2. Wow, 6. Oj Boże, ale jestem sławna. To nic, że mam 97 znajomych. No, bywa. Ale ogólnie. Czekaj, the fuck? Jak to? Nie jestem. Jak ja ją nazwałam? B, A, G, G, I, E. Wagie. No kurna, to samo.
To samo. Dosłownie ubrałaś się jak ona. Nie jestem z Hazbin Hotel, czyli film o diabłach. W ogóle ten, ja tu, jeżeli już mówimy o tym filmie o diabłach, to ja mogę taką autoreklamę sobie dać. Bum! Jestem na serwerze jakimś tam, nieważne jakim, bo kiedyś się dowiecie. I ten, jak to się nazywa? I dubbinguję właśnie w Hazbin Hotel. I Jezu, kogo ja tam, tą Rosie. <laughs> Czekaj, czy ja pamiętam jakąś rolę? Oczywiście, że nie. Zapraszam, zapraszam. Pewnie masz więcej na głowie niż anioły. Co cię smuci? O, rozumiem. Daf, da, a. A, ale kurde, nie to. Ale. No, no i. No i. N, o, n, no i. Dosłownie prawie jak ona. No i nie kłóć się ze mną. No i już tak dałam przedsmak tego, jak bardzo nie umiem dubbingować. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czyli jesteś nią tak po twojemu. Czy ja będę właśnie się z nią kłócić? Oczywiście, że tak. Begi. Wagie! W, A, G, G, I, E. Nie no, czekaj, może internet mnie tutaj kłamie. Wagie. Stara, zobacz, na internecie pisze inaczej. Jest napisane, to wiem, ale pisze. Pisze. Pisze.
Okej, zobaczmy sobie na to, czy ktoś dał mi prezent. O, ty, ona mi dała. Dobra, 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 dobra. Uuu, kurde. A ja po niej jeżdżę tak trochę. <laughs> Dobra, weźmy coś bardziej takiego, żeby pasowało do tego, bo wiecie, jak już coś dostanę, no to trzeba przecież jakoś to... Oj Boże, ale to źle wygląda. Tak. Tak. Bardzo piękna bluzka, dziękuję, dziękuję. Z mojej listy życzeń wybrałem ją sama, ale jakoś teraz nie pasuje. <laughs> Dobra, mamy tu coś? Mamy tu coś? Oczywiście, że nie mamy tu coś. O Boże, mam 7 diamentów. Co ja z nimi zrobię? Absolutnie nic. Znaczy, no mogłam by to, no ale pewnie znowu mi wyjdzie 500. I prędzej będę chciała, nie wiem, wyrzucić się przez okno. To! Po co mi na 20 sekund to jest? Jak ja nawet nie powiem, nie wiem, zrobiłam kupę i to mi nawet zamarzę. Ty, po co mi to, jak ja nie mam ludzi? Ja nie mam kto mi wysyłać, co? Jeszcze godzinę. Zwierząt to nawet nie patrzę, bo wiem, że dużo. Najwyżej ten flaming kosztował siódemkę, ale no, jest upośledzony jak ja. No i powiem wam, tygodniowa passa za chwilę się kończy. Dosłownie tutaj nic się nie robi. Dobra, idziemy grać. Ty, obiad w ogóle mam. No dobra, jeszcze gorący, to jeszcze mogę nagrywać. <laughs> Dobra, ubierz się jak przygody. No to nazwiemy się jak typowa... Aha, okej. Co to? O, masz zwierzaki. Ale co to jest? Motherfucker. Lak, lak. No dobra, typowy chłop, który oczywiście idzie. Dobra, lekarz. To jest białe. To nie. To już bardziej. Jak może wyglądać lekarz? Zawinięte włosy. Jak inaczej? <laughs> To się stało. Dobra, koniec. Naraz z wami. Wygram to.
Ty masz jeszcze kozy. Dobra, dawaj mi tą wygraną. Dawaj, kochaniutka. Oczywiście, że chłop pewnie zarywają do niego. Chłopie, nikt cię i tak nie zechce. Ty, dosłownie on wyglądał wcześniej tak samo. Jak manga, dobra. Jak manga, no to musi być przepięknie. Czyli to coś, to coś, to coś. Nie wiem jak... Dlaczego... O, a dobra. Stawiam tak. Moi mili. O, to jest ten delfin Spike. Delfin Spike. Miau, miau, miau. Każdy tu ma zwierzaka. Cieszy się. No ale dobra, dawaj, dawaj. Dobra, ona bardziej wygląda. O! Ha! Ha! Chcesz mi poderwać? Ja to wiem. I know. Rokoko. Co to the fuck jest rokoko? Dobra, weźmy to. Jak najładniej. Żeby wyglądało jakoś znośnie. Rokoko. Co the fuck jest rokoko? Weźmiemy to. I to. The fuck, chłopie, możesz mnie... Nie zasłaniaj mnie. Chłopie, won mi stąd. No, też tak się czuję, patrząc na ciebie. Dobra, nara, weźmiemy, skoro ja tu jestem, no to weźmiemy coś lepszego. I tak nie wiesz co rokoko, jak widać. Co to rokoko? <laughs> No serio, nie wiem co to rokoko. Czekaj, rokoko. A, że takie starożytne, taki okres artystyczny, takie coś, nie wiem. <laughs> Tfu na ciebie. Lady Gaga. Weź się ogarnij. Ale to mówisz do mnie czy do niej? Dobra, masz to, bo ona śpiewa. Lady Gaga. Jak wygląda Lady Gaga? <laughs> Znaczy nie, no dobra, to już wiem. Tu nie będę ten. Punk. Punk. Jak może to być punk? Nie wiem, to chyba pasuje? Nie, bardziej to. Z ubrań to nie wiem. Damy to. To. Chyba pasuje. Daj mi. Yeah! Dominacja dziewczyn. Hu. Wiedziałam, że te włosy się... Gotka.
Jak może wyglądać tutaj gotka? Czarne. Nie ma czarnych spodni. Już zawaliłam. Nie no, oczywiście, że tego by nie miała gotka. Masz tutaj okulary. Nie, ona nie ma. Znaczy, mogą mieć okulary. Znaczy... No nie mam tu nic. Nie, w sumie mogłam dać tam te czarne włosy. No, mogłam. Ale dobra. Królowa balu. O, i tutaj by się pokazałam. Gdyby nie to, że tu nic nie ma. Damy sobie to. Damy sobie to. O. Co ja tam miałam? Co ja to? Nie wiem, ale tego na pewno nie dam. Tutaj to, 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 to. To no i tyle. Mogłazel. Aha, aha, aha. Taka jesteś, hatfu na ciebie. Chwalisz się swoimi animacjami. <laughs> Yeah. Ty. <laughs> Pływanie. Będę czarną postacią syrenki. No co mogę inaczej innego dać na pływanie? No. No mogę dać to jest bez bluzki, ale jakby the fuck? Nie no, dawaj to. <laughs> Ale... <laughs> No mówię... Okej. Okej. To... No fajnie, fajnie, no. Damy sobie to. Ha. Moja ulubiona animacja od dzisiejszego dnia. Wydałam na nią tyle, ile nie powinnam wydawać. Jak widać. Bling. Dobra, wybieramy N, due, like, fuck. O, chłop sobie wylazł. <laughs> Nie no, dobra, wezmę ciebie. Naraz z tobą. Ciebie nie wezmę nawet, hatfunę ciebie. Ty Paters, co to? Teraz będziecie się wszyscy ze mnie śmiać.
Co to jest? Co? To jest jakieś starodawne dzieło. Biorę to. To wygląda na starodawne. The fuck? Nie wiem, co robić. A wezmę sobie gitarę. I czekaj, inne włosy. Wezmę sobie takie włosy, chyba pasują, nie wiem, naraz z wami. Dawaj mnie, dawaj mnie, dawaj mnie. Yeah! Czujcie to poniżenie. I'm the winner. Przystojny. Oż kurde. Jak ja to mam wyglądać przystojnie? Wy widzicie to? Dobra, biorę to. <laughs> Biorę Francję naraz z wami. Będę najbardziej przystojna z tych wszystkich. Masz. To jest najbardziej przystojny strój, jaki kiedykolwiek mogłaś zobaczyć. <laughs> No, mówiłam! Ho, ho. Mówiłam, że wygram. Mówiłam. Mamuśka zawsze ma rację. No i dawaj mi tu kółeczko, moja kochana. No i tak się mamy bawić. Brawo, brawo, brawo. Czemu na najniższe kurny, no? No i możemy iść. Nara z wami. No i tak, koniec odcinka. Było bardzo miło was tutaj widzieć. Tutaj mamy jedną psiapsi, druga mnie opuściła, miłość mnie opuściła. Jeżeli chcecie, to bardzo zapraszam tutaj, bo tak trochę, no. No. To żegnam. Nara.